Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Jakiś czas temu Polygon po ogłoszeniu współpracy z Meta wzrósł aż o czterdzieści cztery procent w zaledwie pięć dni. Natomiast Avalanche po ogłoszeniu współpracy z Amazonem wzrósł aż o dwadzieścia pięć procent w zaledwie sześć godzin. Celo po ogłoszeniu współpracy z Google Cloud wzrósł aż o dziewięć procent w zaledwie sześć godzin. Zasada wydaje się całkiem prosta. Jeżeli mamy projekt kryptowalutowy, który ogłasza współpracę z bardzo dużą, znaną firmą, jest to potencjalnie bardzo duży znak na wzrosty danego tokena. Oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. Niemniej jednak dlatego właśnie na maxdata.app postanowiliśmy zrobić narzędzie, które będzie nas informowało za każdym razem, gdy tego typu sytuacja będzie miała miejsce po raz kolejny. Na Twitterbocie na maxdata.app uruchamiam regułę, reguła, która śledzi top dwieście największych projektów kryptowalutowych i informuje mnie za każdym razem, gdy któryś z tych projektów napisze tweeta dotyczącego współpracy z jedną ze stu największych firm na świecie. Ale skąd mam pewność, że otrzymam akurat te tweety, które będą informować mnie o współpracy, a nie na przykład o tym, żeby wypełnić jakąś ankietę czy o jakimś konkursie? Po pierwsze muszę zrozumieć, w jaki sposób działa Twitter bot. Twitter bot śledzi odpowiednie konta kryptowalutowe i sprawdza, czy w ich tweetach występuje konkretne słowo. W tym wypadku chodzi tu o słowo z grupy top sto największych spółek na świecie. Żeby zobaczyć, jakie słowa należą do takiej grupy, klikam w grupę, a następnie wybieram top sto największych spółek. I są tutaj wypisane dosłownie wszystkie firmy z top sto największych, między innymi J P Morgan, a także Amazon, Adobe, Alibaba czy Dior. No właśnie, ale skąd mam pewność, że jeżeli jakiś projekt tweetuje na temat, w którym używa danego słowa z tej konkretnej grupy, przykładowo Google, to skąd mogę mieć pewność, że dany tweet nie dotyczy na przykład wypełnienia ankiety w Google Forms? Albo skąd mogę mieć pewność, że jeżeli użyję słowa Instagram, to dany tweet nie będzie dotyczył po prostu ich profilu na Instagramie? Przecież finalnie nie chodzi o to, żeby dostawać masę powiadomień, ale żeby dostawać tylko kilka naprawdę istotnych. I tutaj wchodzi kolejny poziom filtracji za pomocą sztucznej inteligencji od OpenAI, czyli G P T, a konkretnie opis reguły, który mogę ustawić samodzielnie po to, żeby określić, jaki rodzaj tweetów chcę otrzymywać. W tym wypadku napisałem po prostu, że chcę otrzymywać ogłoszenia o współpracy, partnerstwach albo kolaboracjach. Zatem za każdym razem, gdy któryś z projektów kryptowalutowych top dwieście napisze tweeta, w którym użyję słowa, które znajduje się w tej grupie, czyli innymi słowy wymieni jedną ze stu największych firm na świecie, oraz dany tweet zostanie zakwalifikowany jako tweet dotyczący współpracy, partnerstwa albo kolaboracji, to wtedy i tylko wtedy otrzymam alert. I co najważniejsze, ten alert otrzymam natychmiast na Telegramie. Ale ważne, żebym uruchomił alerty na Telegramie, ponieważ tylko wtedy będę je otrzymywać od Maximus Alert Bota. Oczywiście to, jakiego rodzaju tweety będę otrzymywać, w dużej mierze zależy od tego, jak dobry będzie opis reguły, czyli opis tweetów, które chcę otrzymywać. Musi być precyzyjny i konkretny. Co ważne, mogę w nim również zawrzeć to, czego nie chcę otrzymywać. Osobiście obstawiam, że w przeciągu najbliższego roku tego typu wydarzeń i ogłoszeń współprac może być nawet kilka. I jeżeli miałbym przynajmniej na dwóch albo trzech zyskać dodatkowe dziesięć, piętnaście lub dwadzieścia procent, ja będę zadowolony. Ale warto jest również dodać, że to narzędzie może pomóc mi w ochranianiu mojego kapitału przed ewentualnymi bardzo dużymi i nagłymi spadkami. Widzicie ten duży spadek? Po tym dużym spadku wydawałoby się, że naturalne byłoby odreagowanie w górę, jednak w tym punkcie ogłoszona została informacja o tym, że hundred Finance został zhakowany. Od tego tweeta jego cena spadła jeszcze o minus czterdzieści procent w zaledwie niecały miesiąc. A zwróćcie uwagę na ten tweet, w którym Alliance Block informuje o tym, że mieli do czynienia z atakiem hakerskim, w którym zostało skradzionych około sto dziesięć milionów tokenów A L B T. Z punktu widzenia analizy technicznej standardowo po tak dużej wyprzedaży, mniej więcej w tym punkcie niektórzy analitycy decydowaliby się na zakupy pod wzrosty, to jednak taka informacja może nam uratować portfolio. Informacja, w której jest konkretne słowo, na przykład attacker, po czym spadki na poziomie minus dziewięćdziesiąt dwa procent w zaledwie dwa dni. Przed tego typu sytuacjami można chronić się, uruchamiając regułę top dwieście projektów kryptowalutowych tweetujących o delistingach, hakach albo dużych problemach związanych z daną kryptowalutą. Oczywiście opis zależy od nas. My decydujemy, co zawrzemy w opisie, jakiego rodzaju tweety chcemy otrzymywać, a jakich nie. Dodatkowo wybór słów również zależy od nas. Możemy skorzystać z predefiniowanej grupy słów i wybrać jedną z już istniejących, w których te słowa są zawarte. Na przykład hack albo hacker lub atak albo attacker. Możemy jednak stworzyć swoją własną grupę słów i wpisać dowolne słowa na które chcemy, aby nasz bot zwracał uwagę. A na samym końcu mamy możliwość dodatkowego uruchomienia filtra G P T, który sprawdza sentyment tweeta i jego ekstremalność. Możemy zdecydować o otrzymywaniu tylko naprawdę ekstremalnych tweetów albo najbardziej ekstremalnych tweetów. Dzięki użyciu tych trzech form filtracji, filtracji po konkretnych słowach, filtracji po opisie tego, co chcemy otrzymać, oraz dzięki filtracji po sentymencie, jesteśmy w stanie otrzymywać minimalną liczbę powiadomień przy potencjalnie ich maksymalnej ważności. Jestem przekonany, że w przeciągu najbliższego roku będzie jeszcze wiele ataków hakerskich, po których tokeny będą tracić większość swoich wartości, ale jestem także przekonany, że będzie wiele ogłoszeń o współpracach, po których tokeny będą rosły o dziesiątki procent. I właśnie dlatego maxdata.app tworzy te rozwiązania, by być przygotowanym na nadchodzące wydarzenia. A co najważniejsze, można korzystać z nich w każdym planie na MaxData. W planie pierwszym można utworzyć aż trzy reguły, w planie drugim aż dziesięć, a w planie trzecim aż czterdzieści różnych reguł. A najważniejsze jest to, że dostęp na pierwsze siedem dni jest całkowicie bezpłatny. Przed nami masa ciekawych wydarzeń i to dzięki Wam jesteśmy w stanie budować te narzędzia. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!